Wśród dość dużej liczby samochodów, które stały się prawdziwymi legendami, jest taki, który symbolizuje nie tylko ruch, ale też luksus i wyznacza standardy wygody. Jego imię to Mercedes-Benz S-Class. To nie tylko samochód, ale manifest inżynierskiej wyjątkowości. Symbol bezpiecznego smaku i technicznej mocy zamkniętej w stali. Mercedes klasy S to szczyt ewolucji myśli samochodowej, gdzie każda linia jest jak maszyna, a każdy mechanizm jak nuta w symfonii komfortu, siły i wielkości. To nie tylko samochód premium, lecz arena, gdzie rodzi się przyszłość motoryzacji. Wiele osób nadal wierzy, że wypowiedziane marketingowe hasła są prawdziwe, a SK pozostaje nadal pionierem technologii, gdzie rodzi się przyszłość. Jednak wiele osób jest całkowicie przeciwna temu stwierdzeniu. Mówią, że S-Class to już nie ten sam samochód, a jego złoty wiek, ten naprawdę znakomity złoty wiek, już dawno przeminął. I to bardzo dawno. Jest grupa entuzjastów, którzy uważają, że najlepszy przedstawiciel S-klasy, jaki wyszedł do sprzedaży, to Mercedes-Benz 450 SL 6,9 litra z 1975 roku, któremu dzisiaj poświęcimy swoją całą uwagę. Historia modelu 450 SL 6,9 litra zaczęła się na podstawie limuzyny serii 600, a dokładniej mówiąc to z ich potężnego 6,3-litrowego ośmiocylindrowego silnika M100. Już w 1966 roku inżynier Mercedesa Erich Waxenberger zaproponował, aby wrzucić ten silnik do dużo lepiej prowadzącego się auta niż limuzyna serii 600, czyli czterodrzwiowego modelu serii 300. W rezultacie powstał 300 SL 6.3. Ten luksusowy sedan ważył o ponad tonę mniej niż limuzyny. Dysponując mocą 250 koni, 300 SL 6.3 okazał się na tyle szybki, że według legendy jeden z pilotów testowych nie wierzył w to, co się dzieje. Tak niespodziewane i nieoczekiwane było jego przyspieszenie. Model 300 SL pojawił się na rynku w 1968 roku i stał się pierwszym dowodem na to, że Mercedes może produkować samochody nie tylko luksusowe i komfortowe, ale także szybkie. Jednak prawdziwy przełom pod względem dynamiki nastąpił chwilę później. W 1972 roku niemiecka firma zaprezentowała swojego najnowszego flagowca, model V116, pierwszą oficjalną S-klasę. Była to ostatnia praca legendarnego projektanta Friedricha Geigera, który pracował w Mercedesie od 1933 roku. V116 stanowił ogromny krok naprzód, zarówno pod względem technologii, jak i designu, ustanawiając wzorzec dla firmy na kolejną dekadę. Topowy silnik V116 to 4,5 litra M117 V8, montowany w wersjach 450 SE i 450 SL, dysponujący mocą 225 koni mechanicznych oraz momentem obrotowym na poziomie 348 Nm. Parametry iście imponujące jak na tamte czasy. Inżynierowie Mercedesa, doświadczywszy dynamiki modelu 300 SL 6.3, który skończył produkcję w 1972 roku, nie chcieli spocząć na laurach. W 1974 roku na targach w Genewie zaprezentowano sedana 450 SL 6.9. Nazwa zawierała ukryte znaczenie Sonderklasse, czyli brak kompromisów. Samochód był wydłużony o 10 cm względem standardowego V116, a całkowita długość auta wyniosła 5 metrów i 6 cm. Cyfra 6,9 odnosi się do pojemności silnika w litrach i oznacza największy samochód, jaki Mercedes zbudował od czasów II wojny światowej, a także największy europejski samochód powojenny. I uwaga, jak nie trudno się domyślić, pod maską znalazł się powiększony do 6834 cm3 silnik M100 V8. I aby pomieścić tak ogromną jednostkę napędową, zastosowano innowacyjny system rozrządu, który zmniejszył wysokość silnika. Wiązało się to jednak z koniecznością zwiększenia ilości oleju z 5 do 12 litrów. Większa ilość oleju spowodowała, że wydłużono interwał wymiany oleju do 20 000 km. Automatycznie regulowane zawory wyeliminowały potrzebę kosztownej i czasochłonnej regulacji zaworów, a na nowo zaprojektowane głowice cylindrów nie wymagały ponownego docierania. Trzystopniowa automatyczna skrzynia biegów, standardowa dla V116, została wzmocniona tak, by poradzić sobie z rekordowym w ówczesnej Europie momentem obrotowym 550 Nm. Moc silnika wynosiła 286 koni mechanicznych. Dzięki temu 5-metrowy sedan ważący nieco ponad 2 tony przyspieszał od 0 do setki w 7,4 sekundy, czyli tylko o pół sekundy wolniej niż Ferrari 308 GTB z tego samego roku. Maksymalna prędkość wynosiła 225 km na godzinę, a średnie spalanie paliwa to około 16 litrów na 100 km. Dziennikarze wskazywali jednak, że przy stałej prędkości 100 km na godzinę wzrasta ona do około 21 litrów na 100 km, a w warunkach miejskich jest jeszcze wyższe. Coś ten Mercedes kręcił w tamtym czasie. Dla rynku amerykańskiego, na którym Mercedes miał wielkie ambicje, parametry silnika zostały drastycznie obniżone ze względu na rygorystyczne przepisy ekologiczne i konieczność stosowania benzyny bezołowiowej. Wprowadzono katalizator, a stopień sprężania obniżono z 8,8 do 8, co spowodowało spadek mocy do 249 koni oraz momentu obrotowego 488 Nm. Poza silnikiem jedną z największych zalet modelu 450 SL było innowacyjne zawieszenie hydropneumatyczne, samopoziomujące, działające na obu osiach, a nie jedynie na tylniej, jak w pozostałych wersjach V116.
Rozwiązanie to bazowało na słynnej technologii Citroena, lecz Mercedes zaadaptował je na swój unikalny sposób. Producent deklarował, że 450 SL 6,9 litra jest przeznaczony dla najbardziej wymagających klientów, którzy oczekują maksymalnych możliwości. W podstawowym wyposażeniu model ten nie oferował rewolucji, miał skórzane siedzenia, naturalne drewniane wykończenie wnętrza, elektryczne szyby oraz zamek centralny, co wówczas było bardzo luksusowe, zwłaszcza gdy wiele takich elementów w innych samochodach było oferowane tylko jako opcje. Dostępne opcjonalnie były osłony reflektorów, elektryczny dach, różnorodne systemy audio, podgrzewane i sterowane elektrycznie fotele, automatyczna klimatyzacja z kompresorem General Motors oraz radiotelefon. Interesującą ciekawostką pozostaje pytanie, czy dekoracje po stronie pasażera były również opcjonalne. Cena Sonderklasse była bardzo wysoka. W 1975 roku w Niemczech wynosiła ona około 70 tysięcy marek, czyli o 35% więcej niż podstawowy 450 SEL z silnikiem 4,5 litra i mocą 225 koni mechanicznych. Opcjonalny elektryczny dach kosztował około 1000 marek, a telefon aż 13,5 tysiąca. Dla porównania, za cenę podstawowego 6,9 można było kupić całą flotę aut Volkswagena wraz z zapasem paliwa. Na rynku amerykańskim cena startowała od około 38 tysięcy dolarów, co odpowiadało zakupowi 10 Mustangów drugiej generacji lub trzech w pełni wyposażonych Lincolnów Continentali Mark IV. Nie było tanio, naprawdę nie było tanio. Model produkowano w latach 1975-1980. Wyprodukowano około 7380 egzemplarzy, z czego mniej niż 2000 trafiło do Ameryki Północnej. Ze względu na cenę i rozmiar, samochód często służył jako luksusowy pojazd z szoferem. Jednak nie zabrakło także klientów, którzy chcieli prowadzić go samodzielnie. Jednym z takich właścicieli był amerykański rockman Dave Lee Roth z zespołu Van Halen, który na swoim Mercedesie zlecił George'owi Barrisowi narysowanie takiej czaszki. Choć auto samo w sobie było wyjątkowe, Dave dorzucił jeszcze wyjątkowości od siebie. Natomiast francuski reżyser Claude Lelouch użył swojego prywatnego SL-a do nakręcenia krótkometrażowego filmu pod tytułem Randka. Film ten zyskał dużą popularność. Carroll Shelby określił go jako wyjątkowy, a Jeremy Clarkson stwierdził, że legendarny Bullitt wygląda przy nim jak kreskówka. Film opowiada o nocnym przejeździe przez Paryż do Bazyliki Sacré-Cœur, gdzie bohater ma spotkać się z ukochaną. W tle rozbrzmiewa silnik oraz szum tylnego skrzydła. Na ścieżkę dźwiękową wykorzystano 12-cylindrowy silnik Ferrari 275 GTB.
również będącego własnością Leloucha. Inne filmy, w których model 6,9 miał znaczną rolę, to Ronin z 1998 roku oraz thriller Chaussée vers l'infini z 1996 roku. Według scenariusza auto było głównym, można powiedzieć, złodziejem, a jego silnik miał moc aż do 1400 koni mechanicznych. Podsumowując, łącząc luksus i komfort z dynamiką samochodu sportowego oraz wytyczając przyszłe kierunki designu i technologii, Mercedes 450 SL 6,9 litra jest jednym z najważniejszych modeli w historii niemieckiej marki. W kolejnych latach modele Mercedesa stały się bardziej komfortowe, technologicznie zaawansowane i szybsze, ale to właśnie 6,9 otworzył tę drogę. Z tego powodu wielu pasjonatów uważa go za najlepszą S-klasę, jaka kiedykolwiek powstała. Ja Ci dziękuję za Twój czas, daj znać w komentarzu, co myślisz o tym aucie i czy z chęcią byś przejechał się takim. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to zostaw lajka i suba, a ja Cię zapraszam na kolejne odcinki. Do następnego, pozdro!